A teraz płynnie przechodzimy do kolejnego terminalu LNG w Zatoce Gdańskiej tym razem. I o statusie prac w ramach projektu FSRU opowie nam, podobnie jak w ubiegłym roku, pan Maciej Wawrzkowicz, kierownik działu realizacji offshore w pionie realizacji FSRU. Serdecznie zapraszamy.
Bardzo dziękuję za taką zapowiedź. Szanowni Państwo, w tym roku faktycznie przyszło mi znowu opowiedzieć Państwu, gdzie jesteśmy z realizacją terminalu FSRU w Zatoce Gdańskiej. Natomiast dziś będziemy mówić o projekcie, który przeszedł tak naprawdę w zeszłym roku z fazy planowania, fazy przygotowawczej do fazy realizacyjnej. Realizujemy działania na wielu frontach i mam nadzieję, że chciałbym, żebyście Państwo usłyszeli tak naprawdę, gdzie jesteśmy na poszczególnych projektach składowych, na poszczególnych frontach robót z naszymi działaniami. Tak więc może tak rozpoczynając taką ogólną częścią moją prezentację, widzicie tutaj Państwo mapę systemu przesyłowego. Ta mapa pokazuje jasno, że największe punkty wejścia do systemu znajdują się w obecnej chwili, jeśli chodzi o wolumen gazu, po lewej stronie mapy. Ten projekt, który obecnie realizujemy, projekt FSRU, ma tak naprawdę domknąć pewną koncepcję Bramy Północnej, wejścia do systemu i uzupełnić ten system przesyłowy, uelastycznić jego pracę oraz umożliwić przyłączenie jeszcze większej części kraju do sieci, aniżeli w chwili obecnej. Jeśli chodzi o... O, coś tutaj. O, przeszło. Jeśli chodzi o cele projektu, czyli tak naprawdę po co robimy ten projekt, właściwie realizacja projektu FSRU wpisuje się w wszystkie cele główne, jeśli chodzi o założenia polityki energetycznej państwa, ale przede wszystkim również w taką mapę drogową, która w maju 2025 roku została opublikowana i która zakłada stworzenie pewnej bazy infrastrukturalnej do tego, żeby móc uniezależnić się całkowicie od dostaw gazu ziemnego z kierunku wschodniego.
Realizacja projektu wpisuje się właśnie w tę koncepcję i ma stworzyć taką bazę infrastrukturalną do tego. Jeśli chodzi o te parametry programu FSRU, to one się zasadniczo nie zmieniły od tego, co mówiłem rok temu. Nadal jest to założenie dostarczenia poprzez projekt FSRU 1 około 6,1 miliarda metrów sześciennych do systemu przesyłowego. To się przekłada na około 58 slotów rocznie. Tyle chcielibyśmy udostępnić w tej pierwszej fazie i tak jak już tutaj kolega Tomek wspomniał, obecnie trwa faza Open Season dotycząca FSRU 2. Nasz projekt offshore'owy zakłada stworzenie takiej podstawy, jeśli chodzi o konstrukcję hydrotechniczną, która ma również być już zwymiarowana i uwzględniać również techniczne uwarunkowania do posadowienia instalacji potrzebnej do odbioru gazów z drugiej jednostki, jeżeli oczywiście takie uzasadnienie biznesowe na rynku się znajdzie. Warto wspomnieć tylko, że projekt realizujemy w formule, przedsięwzięcie realizujemy w formule programowej, czyli mamy trzy projekty składowe, projekt jednostka, projekt biznes i jednostka, projekt offshore'owy, za który mam przyjemność odpowiadać, oraz projekt onshore, czyli 250 kilometrów inwestycji liniowych wyprowadzających ten strumień gazu od części północnej do części centralnej kraju. Coś się zacina. O. Ramowy harmonogram programu FSRU. W zeszłym roku, jak Państwa informowałem, znajdowaliśmy się w fazie przygotowawczej. Byliśmy w trakcie takich największych postępowań przetargowych w ramach naszego programu. Udało się zawrzeć umowę TCP, udało się zawrzeć wszystkie umowy na dostawy inwestorskie w ramach części lądowej. To, co się udało, to uzyskaliśmy pozwolenie na budowę dla części offshore'owej, a w tym roku, konkretnie 2 kwietnia, udało nam się podpisać umowę w formule EPC, w formule projektu i buduj na realizację części morskiej. Jednocześnie równolegle trwa realizacja części lądowej oraz rozpoczęliśmy pierwsze prace przygotowawcze, ale już tak naprawdę dzisiaj mogę powiedzieć również realizacyjne w przypadku części morskiej. Zamroziliśmy, dokonaliśmy tak zwanego zamrożenia designu dla projektów związanych z samą jednostką, czyli ze statkiem. I w lipcu tego roku rozpoczęła się cięcie blach, tak zwany steel cutting dla jednostki. To, co nas czeka, to tak naprawdę przyszły rok, w którym otwarte zostaną wszystkie fronty robót w części morskiej. Będziemy również finalizować budowę w części onshore'owej, czyli lądowej, oraz będziemy również kontynuować prace produkcyjne, montażowe w stoczni w Korei. Z kolei przełom roku 27-28 to jest taki czas, w którym będziemy przygotowywać się do wspólnego commissioningu, czyli rozruchu wszystkich systemów technologicznych, tak po stronie nabrzeża, jak i jednostki oraz również części lądowej. I teraz, ponieważ jest jeszcze trochę czasu, to chciałbym pokazać Państwu, co się dzieje na froncie tak naprawdę w każdym z tych projektów składowych. A mianowicie, jeśli chodzi o jednostkę, to tak jak Państwu powiedzieliśmy, zakończyliśmy fazę projektowania wykonawczego samego statku, samej jednostki. W tym momencie trwają między innymi testy głównych urządzeń kluczowych. Również podpisaliśmy umowę z doradcą technicznym, który już w Korei będzie uczestniczył we wszystkich inspekcjach wynikających z planów kontroli jakości dla poszczególnych systemów, dla poszczególnych instalacji na jednostce. Tak naprawdę w sierpniu ten doradca techniczny rozpoczął już swoje działania i w pierwsze inspekcje w naszym imieniu się zaangażował. Tutaj widzimy jeszcze takie zdjęcie przedstawiające właśnie zespół po stronie koreańskiej, który rozpoczyna właśnie proces cięcia rur, przygotowania prefabrykacji płyt stalowych do produkcji kadłuba statku. Okay. Jeśli chodzi o część morską, część morska podzielona jest tak naprawdę na takie dwa główne fronty robót. Jeden front robót związany jest głównie z hydrotechniką oraz instalacją, która będzie osadzona na konstrukcji hydrotechnicznej w charakterze sztucznej wyspy. Natomiast druga część to jest mikrotunel wraz z gazociągiem podmorskim, który będzie długości około 3 km, z czego 1100 metrów gazociągu będzie przebiegało właśnie w mikrotunelu o średnicy 2,5 metra zewnętrznej, czyli będzie to tak naprawdę największy mikrotunel, który my jako spółka będziemy realizować, dodatkowo prowadzony w warunkach morskich. Tak więc będzie to niewątpliwie dość duże wyzwanie inżynieryjne.
To, co nam się już udało, to tak jak powiedziałem, podpisaliśmy umowę z wykonawcą EPC. Podpisaliśmy również umowę na nadzór. Nadzór prowadzony jest przez firmę dość uznaną na rynku, firmę DHV Royal Haskoning, która jest również inżynierem kontraktu, ponieważ inwestycja jest realizowana w oparciu o formułę żółtego FIDIC-a. Przekazaliśmy teren wykonawcy, no i w tym momencie znajdujemy się w takiej fazie przygotowania projektów wykonawczych. Część pakietów między innymi dla prac palowych, dla konstrukcji hydrotechnicznej oraz dla prac pogłębiarskich zostały już do nas dostarczone. Pracujemy nad automatyką, branżą procesową, również mechaniką oraz powinniśmy dostać do końca przyszłego miesiąca, powinniśmy dostać pakiety związane z mikrotunelem. Także ten stan zaawansowania jest bardzo mocno, bardzo wysoki w strumieniu tym projektowym. Natomiast jeśli chodzi o realizację, to możemy się dzisiaj pochwalić, że około 2,4 milionów metrów sześciennych z 2,7 zostało już wybranych. Chodzi tutaj o prace pogłębiarskie. Za tę pracę była odpowiedzialna firma Van Oord. Ta jednostka, którą widzimy tutaj na zdjęciu, czyli Vox Alexia, to jest taka jednostka, która właśnie przyczyniła się do pogłębienia tego akwenu. W tym momencie ten akwen jest pogłębiony, tak jak powiedziałem, w dość znacznej mierze. To, co w tym zakresie nas czeka, to prace palowe. Obecnie trwają testy sprzętu, mobilizacja urządzeń do wykonania tych prac palowniczych. Mogę powiedzieć, że dzisiaj dostałem informację, że pierwszy pal pomocniczy, który będzie wspierał taką ramę, która będzie prowadziła te pale właściwe, został właśnie pogrążony w akwenie i mamy nadzieję, że o ile pogoda pozwoli, będziemy kontynuować tę pracę w ten sposób, żeby ta terminowość prac została zachowana, a jakość była jak najwyższa. To, co chciałem jeszcze powiedzieć może w tym zakresie, w części morskiej, to kładziemy jako spółka duży nacisk na to, by wykonawcą nie tylko części takich robót prostych, takich mało skomplikowanych, ale również bardzo specjalistycznych i zaawansowanych były podmioty polskie. I to, co udało nam się uzyskać od konsorcjum, to takie zapewnienie, że około 70% wartości robót, które są przewidziane do wykonania w tym kontrakcie, będzie wykonywane przez firmy specjalistyczne polskie. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że wszystkie właściwie prace kluczowe wymagające bardzo złożonej wiedzy inżynierskiej, realizowane są właśnie przez podmioty od lat działające w Polsce, polskie spółki. Również jeśli chodzi o dostawy chociażby rur przeciskowych, czy wykonawstwo tego mikrotunelu, który będzie, tak jak powiedziałem, największy, będą to firmy polskie. Idźmy dalej. Nie wiem, czy tutaj pilot nie wyzionął ducha niestety. O, jest. Jeśli chodzi o część lądową, czyli również bardzo istotną część związaną ze spięciem tak naprawdę tego, co robimy na morzu z centrum kraju, z naszym systemem przesyłowym, to jest, tak naprawdę mamy w tym momencie bardzo duże zaawansowanie. Projekty POM 1, POM 2 i POM 3 to jest zaawansowanie na poziomie 50, 65 i 71 bodajże procent, jeśli chodzi o zaawansowanie rzeczowe, czyli dość mocno zaawansowane. Kończymy rozwózkę rur, jeśli chodzi o przygotowanie do spawania liniowego. Jeśli chodzi o projekt POM 1, dodatkowo ostatnio zainstalowaliśmy filtroseparatory w budynku stacji pomiarowej. Tak więc można podkreślić, powiedzieć, że ta część lądowa idzie swoim życiem bardzo potokowo. Tak naprawdę zakończenie tego spawania jest planowane na końcówkę pierwszego kwartału 2026. Natomiast cała procedura odbiorowa to jest właśnie koniec roku przyszłego. Mamy nadzieję, że ta infrastruktura liniowa będzie do tego czasu gotowa, żeby poczekać w cudzysłowie na część morską, a gdy ta się zakończy, dokonać wspólnego rozruchu już z wykorzystaniem mediów. To, co chciałem jeszcze Państwu powiedzieć, to to, że projekt FSRU to nie tylko te trzy projekty składowe, a mianowicie cały zespół projektowy, zespół programu pracuje jeszcze nad innymi projektami, które może nie są tu wymienione, ale są bardzo ważne. Na przykład projekt taki, który nazywamy model operacyjny. To jest taki projekt, który ma tak naprawdę stworzenie wszystkich filozofii eksploatacyjnych przyszłego terminalu. W odróżnieniu do terminalu LNG w Świnoujściu mamy tutaj trochę inną specyfikę. Specyfika jest bardzo offshore'owa, mamy charakter sztucznej wyspy, jeśli chodzi o nasze konstrukcje hydrotechniczne. W związku z tym wszystkie dostawy, cały proces zaopatrzenia w materiały, w części zamienne będzie musiał odbywać się od strony morza. To jest coś, z czym się spółka nie spotykała, ale dzięki temu, że mamy dość doświadczonych specjalistów w tej branży również w naszym zespole, te projekty z otoczenia eksploatacyjnego, operacyjnego również są realizowane. To, co jeszcze chciałbym tutaj powiedzieć na sam koniec, to to, że analizujemy również możliwości optymalizacji, jeśli chodzi o te instalacje, na przykład możliwość pozyskania zasilenia dla statku z lądu. I w tym zakresie spółka będzie analizować te możliwości w zakresie tak zwanego cold ironingu w najbliższych tygodniach. Będziemy chcieli wykonać parę dość istotnych analiz projektowych, analiz inżynieryjnych, wstępnych projektów również. Tak więc tutaj zwracam się również do dostawców, którzy nie zawiedli nas jeszcze na tym projekcie, żeby trzymać tutaj oczy szeroko otwarte, słuchać zespołu zakupowego, który na pewno będzie przygotowywał tego typu postępowania w najbliższym czasie. Bardzo dziękuję ze swojej strony.
Zostań jeszcze. Czy może mają Państwo pytania do naszego eksperta w zakresie projektu FSRU? Jeśli nie teraz, to myślę, że na przerwie, która przed nami, to będzie świetny moment, żeby je zadać. Bardzo dziękujemy za tę prezentację i czekamy na relacje z kolejnych etapów i kolejnych elementów zakończonego projektu na następnym GAZ-SYSTEM Forum.